Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Tym razem jest to film z gry Minecraft i dzisiaj, moi drodzy, będziemy chcieli zbudować pierwszą wieżę do tego mojego muru, jak wiecie, bo chcę zbudować mur tej mojej osady, tej wioski, no wiecie, o co mi chodzi, nie? Także no, ja poza odcinkiem tu już zacząłem budować, bo w sensie miałem nagrywać odcinek, ale jednak wtedy właśnie przerwałem nagrywanie i się nie nagrało i nie ma tego na odcinku, no ale zacząłem tu już jedną wieżę budować, dziś sobie tą zaczniemy budować tą, co jest najwyżej położona, także wy koniecznie zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę, a już lecę się przespać, żeby był dzień, bo w nocy to tak średnio pracować tutaj, myślę. Dobra, no i słuchajcie, mamy dzień, teraz tak, ile mam... A dobra, ja już myślałem, że będę musiał sobie drewna narobić, a to proszę bardzo, ile tego jest. Dobra, a drabinki jakieś? Są 3, no to nie za dużo. Tak, i nigdzie indziej nie mam, tak? Dobra. O, tu widzę, że nawet jeszcze trochę jest tych desek, to sobie zabierzmy. I drewna. Wow, w ogóle mam dużo tych rzeczy wszystkich. Dobra, zrobimy sobie trochę drabinek, bo będą mega potrzebne właśnie do tego muru. Znaczy do muru, do samego muru to nie. Murem to my się na razie nie zajmujemy. My się na razie zajmujemy tymi wieżami. Właśnie, które tu mają powstać. Także dobra, git, git, pyk, pyk, pyk. I dobra, i teraz tak. Na 5 bloków do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Właśnie taką ma to mieć wysokość, bo jednak to, no taka wieża musi jednak być wysoka, tak? No. Tu kolejne pięterko będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A później jeszcze będzie dach i na tym dachu... No i na tym dachu główna część wieży to będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W sensie wiecie, ta główna część, z której tu będzie można wszystko normalnie widać, z której będzie wszystko widać, będzie można tak na świat patrzeć z góry normalnie. No także grubo, jeżeli o to chodzi. Dobra, cyk, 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 cyk. O, tu po środku zrobimy miejsce, żeby było, no wiecie, na okno jakieś, bo no, żeby tu światłość dzienna docierała, żeby tu było w miarę jasno. Żeby nie było trzeba tu jakichś pochodni dawać, chociaż pewnie tak czy inaczej tutaj zaaplikujemy, tak, pochodnie się aplikuje, dokładnie. Zaaplikujemy pochodnie. Tak, zaaplikujemy pochodnie i dodamy trochę pikantności. Oh yeah, dokładnie, lepiej bym tego nie ujął. Dobra, a nie, tu miałem wyryć dziurkę właśnie na okno jeszcze. No tak, totalnie bym, kurczę, o tym nie pomyślał, nie?
No, tylko nie wiem właściwie jeszcze, czy te okna mają być z szyby, czy z płotów. Chyba z płotów by to lepiej wyglądało, szczerze mówiąc, w takiej wieży, nie? Kurczę, by to tak, no, bardziej pasowało. Chyba tak właśnie zrobię, no, z okna zrobię tu chyba faktycznie właśnie z, moi drodzy, fensów. Nie z szybu, nie z szyb, nie z glass pane'ów, tylko z fensów, dobra. Widzę, że golem wyszedł poza mur wioski, co jest skandaliczne, ale no nie wiem, może się zrespi nowy. No kolego, ty powinieneś tu siedzieć w wiosce, nie? Nie wiem, czy sobie z tego sprawę w ogóle zdajesz. O, może bym go jakoś na razie zabarykadował po prostu, tego golema. Wiecie, że dopóki tego muru nie ma, to żeby on jakoś go tak zabarykadować, żeby nie mógł stąd wyjść, nie? Ej, dobra, to nie byłoby głupie wcale. Dobra, także cyk, cyk, cyk. No i tu w sumie już wybuduję tak te z tych desek, żeby to już było do muru. Także ty, kolego, tu zostajesz. O kurde, to jest na niego za małe, on jest taki wielki. A jednak nie. No to już teraz nie uciekniesz. Tylko żebym ja później pamiętał, że w tym boksie jest golem, nie? Dobra. W każdym razie, tak, tu nie może być okna, bo tu przecież w ten sposób o, mur będzie budowany. To samo w tym miejscu, a tu jest okno? No tu by się już przydało, żeby było, no bo kurde... Nie chcemy, żeby tu było jakoś zbyt ciemno, nie? Żeby tu było zbyt ciemno. Aha, miałem pójść po to, żeby sobie kolejne ladery skraftować. No to dobra, lecimy po to. A, nie wiem, czy ja w ogóle na Minecrafta ustawiłem w OBS-ie to, wiecie, przyciszanie podczas mowy. Dobra, okazuje się, że ustawiłem tylko trochę za mało, ale dobra, teraz już to poprawiłem. I teraz to już będzie działać jak powinno, dobra. Później tych drabinek zrobię tyle, żebym miał tyle, ile potrzebuję. Tak. O, tu by się przydało jakąś bramkę wstawić, nie drzwi, bramkę. Bramka musi być, żeby tu nie mogli sobie villagerzy wchodzić, bo to chodzi o to, oni nie mogą tu wejść. Tak, to jest tylko dla mnie wieża. Oni wejdą, słuchajcie, wyobrażacie to sobie, oni wejdą do czegoś takiego, wejdą na samą górę, wespną się i z tego spadną. No to nie, no chyba nie o to nam chodzi, prawda? No raczej nie. Także dobra, o, teraz tutaj, słuchajcie, robimy takie coś, o. O, ej, wiecie co? Coś takiego, żeby to w ten sposób wyglądało, to dopiero teraz wymyśliłem. Ale powiem wam, że to wygląda mega fajnie, tak szczerze. Dobra, ale musimy tego drewna trochę więcej wykopać. Dobra, tu jakieś drzewka widzę są, to je sobie skopiemy rachciach normalnie.
Dobra, słuchajcie, mamy 37 klocków tego drewna, w sensie klocków, no bloków, nie? Ale no w każdym razie mamy tego tyle. I myślę, że to na razie starczy, żeby no zbudować tę wieżę do końca. Znaczy no tak, na tę wieżę jedną to wystarczy i to jest pewna rzecz. Tak, tutaj nie wstawiłem, o. I tu mam pomysł taki, żeby tu wszędzie dać płoty, nie? O, także zaraz się tym zajmę. Ale powiem wam, że po tej drabinie mega długo się schodzi z tego, nie? Dopiero tak teraz to zauważyłem. No ale dobra, no tak to ma być właśnie. To ma być wysoka wieża. To nie ma się szybko schodzić po drabinie, tylko to, tak jak mówię, ma być wysokie. Bo to fajnie wygląda wtedy, nie? Dobra. Fensy, fensy, kurczę, fensy, wzywam was jak najwięcej. A tylko 6 jest. A to żaden problem, bo przecież mogę skraftować. Tak, patyki. Patolce. Dobra, patolców mamy trochę. Tyle, że wystarczy. To jest pewna rzecz. Dobra, teraz tak. Patrzcie, ja zawsze zapominam, jak się kraftuje bramkę, a jak płot. Nie wiem, czy wy macie podobnie. Ja mam niestety takie problemy mam właśnie niestety ze sobą i z tym nic nie poradzę, no trudno. Nie, no nie tak. Ej, no popsuło się. Jeszcze raz. Pyk. O. Ja nie mogę, jestem idiotą. Ja to zabrałem z powrotem. <laughs> Ach, niedobrze. Dobra, bo tych fensów nie będzie jakoś mega dużo potrzebne, więc myślę, że żeby to zrobić, to po prostu 54 na jedną taką wieżę powinno wystarczyć. Nawet może na więcej. Także dobra, o. Ej, dobra, już widzę, że to był dobry pomysł, żeby te okna właśnie z płotu zrobić, a nie z szyb. No tak, no z szyb to by mega źle tu wyglądało, to by nie pasowało w ogóle. Cyk, cyk. O właśnie, mam pomysł właśnie na coś takiego. O, o. O nie? Żeby to jakoś tak wyglądało. Może jeszcze, o, może jeszcze tutaj takie łączenie, nie? Żeby było. Tylko znowu to jest mało, no nie, dobra, jak takie łączenie zrobiłem, to to jest mało praktyczne. Wiecie czemu? Jak będzie rajd na wioskę, nie? Na przykład kiedyś, bo na pewno kiedyś coś takiego zrobię, no będę chciał pewnie, bo... No bo wiecie, bo jednak wtedy u villagerków są tańsze itemki, nie? Jakby się chciało z nimi pohandlować. No nie, i to jest mało praktyczne, bo wtedy bym miał mniej miejsca, żeby tutaj naparzać z łuku. A i tak już jest trochę dosyć mało, więc no. To mógłbym zrobić tak, że czekajcie, tu jest gdzieś środek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli gdzieś tu jest środek, tu taki podest. Nie, nie, bez sensu, bez sensu, dobra. Bez sensu to jest, ale jedna wieża już skończona jest kompletnie tak naprawdę. Tu bym mógł w sumie jakieś skrzynki postawiać, żebym rzeczy mógł w tym przechowywać.
Ale pierwsza wieża już jest zrobiona i wiecie co, zrobimy miniaturkę. Dobra widzowie, chyba taką miniaturkę możemy sobie zrobić do tego odcinka. Bo nie, bardziej wiecie co, bardziej z tej strony, o, żeby tu było tak na tle wioski, chociaż i tak było nie no i tak było dobrze, ale dobra. Także, no widzowie, kurde, powiem wam, ta wieża prezentuje się dosyć ciekawie. Dobra widzowie, skoro pierwsza wieża jest już skończona, to ja wiecie co, to ja sobie zrobię, to ja sobie do niej podejdę, zrobię cięcie, a na razie to ja ziemniaki pozbieram, wiecie co, takie coś zrobię. Tak, to będzie pierwsze, co zamierzam wykonać w tym momencie. O i właśnie, nakarmię tych villagerów raczej, tymi ziemniorami, chociaż widzę, że ich jest tak mało, że chyba jednak, dobra, wiecie co, chyba jednak nie, chyba jeszcze nie. Tak, tu sobie pozasadzamy, może bym w sumie to pole jakoś powiększył też, o, to by nie było głupie. I to by wcale nie było takie głupie. Dobra, wiem, że to nie jest główny temat tego odcinka, aczkolwiek takie coś i tak wypadałoby zrobić, bo no nie oszukujmy się, ale bardzo ułatwi mi to robienie czegokolwiek, prawda? Bardzo ulepszy to moją hodowlę ziemniaków, a o to nam chodzi, żeby sobie tutaj zrobić jak największą hodowlę tych ziemniaków i żeby można zrobić z nich małe brotato normalnie. Tak, w tym tygodniu chyba nie będzie odcinka z brotato, niestety. Pewnie wielu z was nad tym faktem ubolewa, pewnie wielu z was też ma to gdzieś, ale no tak tylko mówię, że raczej się nie uda. Ale dobra, to nie jest temat tego odcinka. My się zajmujemy w ogóle czymś innym niż brotato w tym momencie teraz z Minecraft. Także dobra, no mało tych ziemniaków zostało, ale popatrzcie, jak się fajnie farma rozrosła, nie? Także no to nawet lepiej pod tym względem, no. I dobra, teraz tak, policzę sobie, ile w ogóle tego drewna jest potrzebne na zbudowanie takiej jednej wieży, żebym już wiedział, ile mam sobie nakopać. Okej, widzowie, teraz no było cięcie i sobie to wszystko w kalkulatorze policzyłem, ile czego będę potrzebował i ja pierdzielę. Ja to mam na telefonie zapisane i teraz słuchajcie, bo na jedną wieżę, tylko na jedną wieżę, ile będzie potrzebne. Słuchajcie, teraz wam szczena opadnie, jak wam powiem. Już to czytam. 22 fensy. To jeszcze nic. Czekajcie, co będzie dalej. 448 desek dębowych, czyli to jest 7 staków. I kłody razy 40. Kłody 40. Chociaż nie wiem, czy będzie aż tyle faktycznie potrzebne, bo tu już są no niektóre wieże już zaczęte, więc no chyba tak naprawdę to na jedną wieżę będę potrzebował ich tylko 20, ale nie wiem, no to się zobaczy. To się wszystko zobaczy. Dobra, nieważne. No to my bierzemy się w takim razie za ścinanie drewna, co nie?
No i okej, widzowie, mamy już dzień, nakopałem sobie tyle tego drewna, że nie ma szans, że to nie wystarczy. Słuchajcie, no patrzcie, ile tego jest, nie? Aż sobie na to oddzielną skrzynkę zrobię. Tak, właśnie, to jest świetny pomysł. Zrobię oddzielną skrzynkę na, słuchajcie, materiały potrzebne do zbudowania tych wieżyczek. Tych wieży raczej, nie wieżyczek, bo to są duże wieże, a nie małe wieżyczki jakieś, co to za złe określenie. Tylko nie wiem, gdzie bym taką skrzynkę mógł postawić, tak szczerze mówiąc. A nie wiem. Niech stoi tu przy golemie. O, myślę, że będę pamiętał. I dobra, i tego drewna jest kurde tak dużo, że no masakra, nie? O, też crafting tu może zrobię. Dobra. I okej. I teraz tak, teraz, moi drodzy, chyba, nie wiem, odkładać to? O, chyba nie. Chyba nie będę tego odkładał. Dobra, mamy 4 staki desek, znaczy no tak, no mamy 4, nawet chyba więcej, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, no 4 i trochę, no i prawie pół. Dobra, w każdym razie, teraz, moi drodzy, robimy kolejną wieżyczkę. Na razie zrobimy tylko podłogę drugiego Aha, jeszcze drabinki, kurde, dobra. Drabinki jeszcze, oj, bym nie pomyślał o tym totalnie. Bym o tym, słuchajcie, zapomniał. Dobra, czy tu są jakieś patyki? Nie mam patyków, muszę sobie chyba zrobić, nie? Bardzo nie lubię robić patyków, bo na to się deski zużywają, a ich jest dużo potrzebne. Dobra, no tyle to starczy, nie? I no nie wiem, jak na jedną wieżyczkę było potrzebne 10 tych drabinek.
Nie, 20 nie wystarczy, żeby zrobić wszystkie. Dobra, to się ogarnie jeszcze kiedy indziej. Teraz się tym nie zajmuję. Dobra, teraz tak. Aha, tutaj przecież jest przerwa, bo tu musi być jakiś, no, jakieś wyjście z tego muru, no nie? Tak, tutaj, żeby się dało wypłynąć, nie? Dobra, to ja w sumie to już od razu taki tunel zrobię. Trochę na to desek zużyję. Te deski niby tam miały być na budowę wieży, ale ja już zużyję je tu i trudno. To się chyba nic złego nie stanie, jak takie coś zrobię, czyż nie? No, raczej nie. O, coś takiego, taki tunel, o. Mogę jeszcze coś takiego zrobić w ten sposób, no, żeby też jeszcze fajniej wyglądało i git, teraz jest git. Dobra. I w tym momencie to ja tak. Zrobimy tu sobie ścianę. Dlaczego się rozlało, jak taka ładna była pogoda? No weźcie mi to wytłumaczcie. Kurczę, no. No niedobrze. To bardzo, dobra. Czekajcie. Aha, właśnie, bo to na różne wysokości przecież są te wieże, zapomniałem o tym, tak? Tu jest na 7, nie? Dobra. Ogarniemy wszystko. Także tu pięterko. No tak wiecie, żebym wiedział, skąd mam dalej zacząć budowanie tych pali wszystkich. Nie wiecie, o co mi chodzi. Rozumiecie tak jakby. Dobra, kurde, ale jestem durny, nie? Wy to widzieliście, nie? Taki upadek zaliczyłem z tej wysokości. A! Kurde, jeszcze mi się teraz shift z kontrolem pomylił, bo ja tu mam podmieniane te przyciski przecież, tak? Pod kontrolem kłócamy, a pod shiftem biegamy. Normalnie taki rym sobie zapamiętam w głowie i będzie dobrze, nie? Chyba tak to działa. No, także muszę zapamiętać taką regułkę, że pod kontrolem się kłóca, pod kontrolem kłócamy, pod shiftem biegamy, nie? Taka regułka jest bardzo ważna. Dobra, czyli git. Tu już mamy zrobioną podłogę. Teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, no pięć. I tutaj podłoga kolejnego, proszę ja państwa, piętra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, mam pomysł w sumie. Tak się tutaj o, podbuduję do tego. Nie, najpierw zbudujmy tu w takim razie. Czekajcie, ja mam fajny pomysł.
O, i patrzcie, co ja robię teraz normalnie, kurde. To chyba trochę nie ma sensu, ale dobra. No, troszkę mi to zadało, ten upadeczek, ale nie jakoś tak dużo, żebym miał jakoś nad tym rozpaczać. Aha, no właśnie, przecież na zbudowanie tej wieży nie wystarczy mi tyle drewna, ile teraz mam, bo to miało być 5 staków desek. O ja pierdzielę, dobra, no to będzie ciekawe, muszę przyznać. Wam powiem, że to będzie ciekawe. Aha, czekajcie, przecież tu miało być... Ej. Właśnie, tu miała być dziurka na drabinkę, nie? No, a raczej otwór na drabinkę. No, dziurka to może takie złe określenie, niepasujące, nieadekwatne. Teraz myk, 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 myk. Myk, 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 myk. O, w ten sposób. Dobra, nie wiem, ile jest czasu na odcinku. Chyba zdążymy jeszcze tą wieżę zrobić, natomiast jeszcze ważna jest rzecz, mianowicie taka, że ja teraz, moi drodzy, muszę sobie wykopać trochę więcej drewna, bo no tyle nie starczy na pewno. Chyba że nie, czekajcie, ja mam, to nie, zrobimy inaczej. Tu jest na raz, dwa, trzy, cztery, no to jest na 6. To poczekajcie, zrobimy tak. Że już tutaj pozaczynam, wszystkie wieże już tak pozaczynam i po kolei będę pojedynczo je kończył. No chyba tak będzie najlepiej. Także dobra, tu już zaczynamy, tu podłogę robimy tego drugiego jakby górnego piętra. A to jeszcze na dole będzie trzeba, no to dobra, zaraz. Teraz my robimy tutaj i teraz na tym piętrze się skupiamy. Ono jest najważniejsze w tym momencie. I dobra, to jabłka zeżremy, bo głód mnie dopada straszliwy. Dobra, w każdym razie, teraz tak, no właśnie, teraz tą podłogę tam zróbmy. Mam łopatę, ależ oczywiście. No i elegancko. Dobra, to się teraz zajmiemy tutaj, prawda, kopaniem podłogi. Mnie też ciekawi w ogóle, ile ja będę musiał wykorzystać drewna, desek na zbudowanie muru, nie? Bo no, na te wieżyczki to jest jeszcze nic, to jeszcze nic jest w porównaniu do tego, co jeszcze w ogóle na całą ścianę tutaj mur wioski, nie? Pójdzie, nie? No na to to jednak pójdzie trochę więcej, ale dobra. No dobra, no się zobaczy wszystko, nie? Jak to będzie wyglądało. Teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 3, 4, 5. No, niestety nie zdążyłem tak tego pod sobą postawić, ale to żaden problem, bo w sumie nic złego się nie stało.
Aha, no to świetny water mi wyszedł w tym momencie. No po prostu genialny. Aha, no nie starczyło drabinek, super. Dobra, kolejne drabinki sobie dorobiłem, je tutaj teraz wstawimy. A powiem wam, że te wieżyczki, no to mega będą fajnie wyglądały, no. Powiem wam, że ją. Dobra, cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. Myk, myk, myk. Tak, bo tu musi być podłoga na każdym pięterku. Dobra, teraz tu, tu, tu. Nie, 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 właśnie nie, nie tak. Jak to brzydko by wyglądało, jakby to tak było. Tu, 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 tu. O, myk, pyk, pyk, myk, fuk. Cyk, pyk, pyk, pyk. Ale to czekajcie, tu się da jakoś... No da się przecież tak bokiem wyjść. No dobra. To następna wieża. No tu już dużo tych ziemniorów powyrastało, więc bardzo dobrze pod tym względem. Dobra, my tu już zaczniemy od razu podłogę robić, a co tam? Miejmy to zrobione szybciej, to będzie nawet lepiej. Czemu tu taka dziurka została? Dziwnie to wygląda trochę. Tu jeszcze dirta skopałem. Tego tu wstawmy, bo jednak nie chcę desek marnować, żeby tak sobie coś zasklepiać po prostu. No nie o to nam tu chodzi. W żadnym, kurczę, no moi drodzy, wypadku. Dobra, trochę mi tego zostało. A, przecież tu jest jeszcze kolejny stack. No dobra. A, i jeszcze więcej drabinek muszę zrobić. Dobra, tak już w sumie idę do domu, to się od razu prześpię. Dobra, to robimy tak, cyk. Dobra, 15 jest, no to już na pewno wystarczy na zrobienie tej wieży. To jest ostatnia ogólnie. Także tu mega fajnie pod tym względem i myślę, że w kolejnym odcinku dalej będziemy kontynuować budowę tych wieży. Już je, no nawet myślę, że jak w kolejnym odcinku je będziemy kontynuować, to one już będą skończone. Więc byłoby mega fajnie wtedy. A to powinno się raczej bez problemu udać. Dobra, tego drzewa, oj, no tych liści się stąd pozbyć jakoś by wypadało.
Bo oj, przeszkadzają i to bardzo. I to tak naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo, nie? Więc no, ich tu nie chcemy. Dobra, teraz tak. No te wyjścia na górę nie jest powiedziane, z której strony muszą być. To może być byle jak w każdej wieży inaczej. Może to tak wyglądać, nie ma żadnego problemu. To po prostu ma być praktyczne. Wiecie, o co mi chodzi, nie? A te wieże same w sobie są takie chyba niezbyt praktyczne w sumie, no bo lepiej by było, no bo bardziej praktyczne by było, jakby zbudować sam mur i to by no i by wyszło na to samo. Tylko że ja chcę mieć takie wieże, bo to nie chodzi mi o to, że to ma być tylko praktycznie, tylko to też ma ładnie wyglądać, nie? Także no. Takie wieże, no to widzicie, one są mega wybombiaszcze, nie? No muszę przyznać, że to naprawdę mega fajna mi wyszła, tamta pierwsza wieża i w sumie te wyjdą takie same, no bo to wszystko taka sama konstrukcja jest i to i tak dalej. Dobra, 2, 3, 4, 5. Tak jest 5. Raz, 2, 3, 4, 5. O je, dobra. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. O, no i dobra. Teraz budujemy tutaj tak i drabinki wstawiamy w to miejsce. O. No i to już będziemy kończyć powoli. Nie, tu, no dobra, w sumie tu i tak będzie. Nie, tu też, no tak, tutaj jest jeszcze, tak, tu ma jeszcze być ściana, to dobrze dałem. No dobra, trochę tych oj, nie starczyło. Czekajcie. Kurde, czekajcie. Raz, no to będzie 4, no dobra, to musimy sobie 12 płód zostawić. O, a z 11 zrobić deski, nie? To nie wystarczy chyba na wykończenie całego piętra. Z wielkim bólem serca oznajmiam ten fakt, że to chyba będzie trochę za mało. Albo może jednak... Ej, dobra, jednak starczy. Dobra, nic nie mówię. Pyk, myk. O, w ten sposób. Cyk, cyk, cyk. No kurde, źle dałem. Źle się postawiło, czyż nie? Aha, fajnie, nie starczyło. To miało być 16, a jestem idiotą. Kurczę, widzicie? Widzicie, już się nie chodzi długo do szkółki, to się zapomniało, jak matematyka działała. To miało być razy 4, a nie razy 3. Miało być 4 razy 4, a nie 4 razy 3. No ale dobra, no już teraz to naprawimy tak, jak powinno działać, jak powinno być. Tak jak być powinno, to teraz właśnie będzie.
Bo teraz sobie wychodzimy stąd, myk, myk, o, dobra. No, więc w dzisiejszym odcinku myślę, że to już byłoby tyle. Tak, idealny moment, żeby już kończyć. Ja oczywiście mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Myślę, że w kolejnym odcinku powinny wszystkie wieże już być skończone, jak tylko przygotuję sobie do tego potrzebne materiały. No, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć, nara, pa.